No nie ma co ukrywać, że jestem tutaj bardzo zadowolony nie tylko z wyniku, ale z gry zespołu. Jakieś zastrzeżenia na pewno mogę mieć do pierwszych pięciu siedmiu minut, gdzie było kilka stałych fragmentów, rzuty rożne i po jednym czy dwóch było bardzo groźnie, więc, więc yy, mimo że byliśmy mocno skoncentrowani na, na tym elemencie, bo wiem, że to jest bardzo silna, silna strona od, od, Odry, to gdzieś no, nie ostrzegłem się błędu. Na szczęście strzał był w środek bramki i, i nie było takiego zagrożenia, jakie mogło być. <clears throat> Później cieszą te, te bramki w pierwszej połowie, bo nic tak nic cieszy trenera, jak, jak gdzieś tam bramki po ładnych akcjach i to były w ataku pozycyjnym te dwie, trzecia po stałym fragmencie też, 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 też fajnie wypracowane, więc cieszymy się z tego. Myślę, że szkoda, że w drugiej połowie ta sytuacja Adama Dei nie, nie zamieniliśmy na bramkę, bo mimo że trzy zero było, to, to czuliśmy zagrożenie ze strony Odry, która mocno napierała i w końcówce gdzieś tam było groźnie kilka razy. Dlatego ważne było, żeby, żeby zdobyć czwartą bramką, a mówię, dwie, trzy sytuacje do tego były, były bardzo dobre, ale nie będę narzekał, bo, bo strzeliliśmy trzy bramki zespołowi, który, który do tego momentu miał najmniej straconych bramek w lidze i, i który, który bardzo dobrze jest zorganizowany i ciężko się bardzo tutaj z Odrą gra, więc jeszcze to nie jeden zespół zgubi punkty, bo ten zespół ze ścisłej czołówki, więc, więc wyjeżdżamy, wyjeżdżamy zadowoleni. Mamy teraz tydzień na przygotowanie się do następnego meczu. Mamy też dwóch wykartkowanych zawodników i, i trzeba w mik- mikrocyklu zastanowić się, jak, jak, jak to poukładać. Dziękuję.
Czy są jakieś pytania do pana trenera? Jeżeli nie, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Pan Noconia.
Dobry wieczór. Zaczęliśmy nieźle, piętnaście minut nic nie wskazywało, że dzisiaj tak doznamy takiej, takiej porażki. Potem błędy. Pierwsza bramka po strzale z dystansu, gdzie, gdzie naprawdę mieliśmy na to, na to uważać, bo było widać, że w poprzednich meczach Górnik Łęczna korzysta z tego argumentu. Druga samobójcza, trzecia po stałym fragmencie gry i było, i było po temacie. Za dużo błędów indywidualnych dzisiaj, dzisiaj wystąpiło w mojej drużynie. Skrzętnie przeciwnik to wykorzystał. No i taki, taki obraz tego meczu był, że już praktycznie po pierwszej połowie było wszystko po, pozamykane. Ale ja uważam, że każdy zespół ma kryzys w tej lidze, każdy zespół w trakcie rundy mm, jakiś taki ma taki dołek. Jestem pewny, że z tego dołka mój zespół wyjdzie, bo to są charakterni zawodnicy. Tworzą naprawdę fajny kolektyw i ciężkie chwile, ciężkie chwile przed nami.
Ale, ale jak, jak sobie wspomnę mm, pamięcią, to nie z takiej opresji wychodziliśmy, jak walczyliśmy o utrzymanie, jak, jak walczyliśmy mm, naprawdę w tych meczach, jak się to mówi, o życie. Zespół doświadczony i, i wiem, że, wiem, że się pozbieramy. I to jest też, też moja rola, że, żeby nie uśmiechać się i nie wchodzić mm, cały czas uśmiechniętym na konferencję po wygranych meczach, ale, ale są też takie momenty w sezonie, że trzeba, że trzeba mm, zareagować inaczej i to jest moja rola, żeby, żeby zespół, zespół wyszedł z tego kryzysu, a jestem, jestem przekonany, że ci zawodnicy i ta drużyna z tego kryzysu wyjdziemy.